Dobry wieczór lub dzień dobry, gdziekolwiek nas Państwo oglądają. To jest program Akcenty Polskie, serwis informacyjno-telewizyjny z myślą o Polakach na Łotwie i nie tylko. Krystyna Kunicka, witam i zapraszam. Dzisiejszy jesienny program zaczniemy od wizyty w Centrum Sztuki imienia Marka Rotko. W nowym sezonie wystawowym można tam oglądać prace artystów z Polski. Następnie wspólnie z żołnierzami, którzy na Wszystkich Świętych przyjechali do Łatgalii, odwiedzimy miejsca pamięci legionistów polskich. Zajrzymy do Domu Polskiego na otwarcie nowej wystawy plakatów Dominiki Korzeniowskiej i Michała Piekarskiego. Zakończymy nasz program relacjami z akcji Światło Pamięci oraz złożenia kwiatów pod krzyżem na Słobódce jedenastego listopada. Zaczynamy! W Dyneburgu prawie nieustannie możemy cieszyć się sztuką polskich artystów. Tym razem polski duch zagościł w jednym z najpopularniejszych na Łotwie obiektów turystycznych – Centrum Sztuki imienia Marka Rotko. W nowym sezonie autorami dwóch wystaw zmiennych są Polacy. Kilkudziesięciu miłośników i ekspertów sztuki dwudziestego ósmego października skupił wernisaż aż pięciu nowych wystaw. Autorami obrazów, rzeźb i instalacji wystawionych w centrum są artyści z Łotwy, Ukrainy, Estonii oraz oczywiście z Polski. Imprezę swoimi sentymentalnymi i lekkimi utworami uświetnił duet rodzinny łatgalskich muzyków Arnis Slobożanins i Amanda Liepa. Wytworzyli subtelną i pozytywną atmosferę, w której następnie zaprezentowano pięć wystaw. Tego dnia otwarto wystawę łotewskiego malarza Aleksejsa Naumowsa, ukraińskiego artysty Koliasa Nowikowa, estońskiego artysty Sandersa Raudsepsa oraz dwie wystawy dzieł współczesnych artystów polskich. Pierwsza z nich ukazuje widzom dzieło profesora doktora habilitowanego Jarosława Perszki Taniec Tytanów. Jest to świetlna instalacja przestrzenna przedstawiająca autorską interpretację do materii światła i budowania z jej pomocą formy przestrzennej. Artysta już od dwa tysiące czternastego roku pracuje ze szczególnym materiałem, jakim jest światło neonowe, badając jego strukturę i podkreślając dynamikę gazu krążącego w szklanej rurce. Druga wystawa, Nowa Duchowość, nawiązuje do zjawiska nowej duchowości i trendów społeczno-kulturowych, które mają swe źródło w tradycjach religijnych i ezoterycznych tak wschodniego, jak i zachodniego świata.
Zaprezentowano prace autorstwa takich artystów jak Pawła Dudko, Nikolasa Grospiera, Jacka Jagielskiego, Idy Karkoszki, Daniela Koniusza, Katarzyny Krzykawskiej, Ryszarda Ługowskiego, Małgorzaty Niedzielko, Pawła Nowaka, Justyny Sołomianko, Izy Tarasiewicz oraz Katarzyny Zabłockiej. Prace wybrane na wystawę odnoszą się do różnych tematów związanych z nową duchowością, ukazując różnorodne spektrum i rozległość tego zjawiska. Kuratorem obu polskich wystaw jest historyk sztuki, dyrektorka Państwowej Galerii Sztuki w Sopocie Eulalia Domanowska, która nie ukrywała zadowolenia z możliwości zaprezentowania prac artystów polskich w Centrum Rotko.
To honor dla nas tutaj być i chcę powiedzieć, że już po raz trzeci mam okazję współpracować z Łotyszami i zawsze ta współpraca układa się naprawdę wspaniale. Sympatyczni ludzie, bardzo profesjonalni, to przyjemność tutaj być. A dlaczego tych artystów wybrałam? Rzeczywiście temat nowej duchowości. Ja wolę angielski tytuł, angielskie brzmienie New Spirituality, bo to lepiej brzmi. I rzeczywiście jest to problem nie polski, tylko uniwersalny, który już trzydzieści lat temu powstał, a teraz mamy taki nasilony kryzys i kryzysy polityczne, wojenne, wojnę tuż za naszymi granicami. Mamy, nie mamy autorytetów, szukamy ich, szukamy też nowych dróg życia. Żyjemy w czasach, kiedy mamy kryzysy także religijne, ekologiczne, zmiany klimatu. To taki czas niepewności, ale ciągle mamy też e, nadzieję, no bo jak żeby inaczej, e, że nasz świat przetrwa w takim czy innym stanie, a my będziemy się cieszyć dobrym życiem. I jest wiele osób, organizacji, stowarzyszeń, kościołów, poza tymi trzema wielkimi religiami, czy czterema, bo też buddyzm, które starają się nam dać to poczucie duchowego życia. Poza tym są tu prace, które mówią o naturze, o tym, że nie możemy jej niszczyć, musimy współżyć, o, o szacunku dla zwierząt również. Mówią też o świętej geometrii. To jest takie zjawisko z, z dawnych tradycji, jeszcze przedchrześcijańskich nawet, które pojawiało się też w hinduizmie, w islamie, nie tylko w naszej, w naszej regionie kultury.
I autorka młoda Justyna Sołomianko proponuje nam również znalezienie tej naszej duchowości za pomocą między innymi powrotu do tych dawnych, pierwotnych tradycji. W każdym razie te, ta wystawa też przede wszystkim mówi o, o tym, że duchowość jest nam potrzebna i my jej poszukujemy w różnych miejscach i w różnych źródłach. I między innymi po to, żeby żyć dobrym życiem, bo każdy ma tylko jeden czas dany dla siebie i chce żyć takim szczęśliwym życiem, czego mamy nadzieję jednak jeszcze doświadczyć.
Aktualne wystawy w Centrum Sztuki imienia Marka Rotko w Dyneburgu można zwiedzić do dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dla Polaków początek listopada co roku jest czasem odwiedzania grobów i modlitwy za bliskich, którzy już odeszli z tego świata. W tym czasie wspominamy również żołnierzy polskich, którzy w walce o niepodległość Łotwy i Polski zapłacili najwyższą cenę. Oddali swoje życie i spoczywają na ziemi łotewskiej. W dniach trzydziestego pierwszego października i pierwszego listopada delegacja dyplomatów polskich, przedstawicieli Polskiego Kontyngentu Wojskowego na Łotwie oraz Związku Polaków na Łotwie udała się do miejsc pamięci legionistów polskich. Konsul Rzeczypospolitej Polskiej na Łotwie Mariusz Podgórski wraz z attaché obrony pułkownikiem Tadeuszem Słomczewskim oraz jego zastępcą podpułkownikiem Sławomirem Kłosowskim w asyście żołnierzy jedenastej zmiany P K W Łotwa na czele z dowódcą kontyngentu majorem Danielem Facem oraz prezesem Z P Ł Ryszardem Stankiewiczem składali wieńce w kilku lokalizacjach. Na początku hołd oddano żołnierzom pochowanym na terenie Słobódki, gdzie po odzyskaniu niepodległości Łotwy wzniesiony został betonowy krzyż, a kilka lat temu zasadzono tu około stu dębów, by utworzyć Park Wolności. Kolejnym miejscem był cmentarz katolicki w Dyneburgu, gdzie znajduje się odnowiony niedawno grób nieznanego żołnierza, pomnik Sybirakom, uczestnikom powstania oraz legionistom z okresu kampanii łatgalskiej. Ważnym dla Polaków miejscem jest również polska kwatera wojskowa w Ławkiesach. Tutaj jesienią tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku pochowano sześćdziesięciu pięciu żołnierzy Wojska Polskiego, a dwudziestego pierwszego października dwa tysiące siedemnastego roku w kwaterze pochowano szczątki jeszcze dziewięciu żołnierzy Wojska Polskiego, którzy zginęli we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Renowację kwatery przeprowadzono w latach dwa tysiące siedemnastym do dwa tysiące osiemnastego.
Delegacja zakończyła zwiedzanie mogił żołnierzy polskich w kwaterze w Wyszkach. Przedstawiciele różnych instytucji zaznaczyli, że złożone kwiaty i znicze wyrażają nie tylko naszą wdzięczność, lecz symbolizują również pamięć i tworzenie wspólnej, bezpiecznej przyszłości. dziesiątego listopada w Galerii Domu Polskiego odbył się wernisaż wystawy dwóch polskich artystów. Przez miesiąc w galerii można będzie oglądać plakaty Dominiki Korzeniowskiej i Michała Piekarskiego. Prace polskich artystów goszczą w Domu Polskim już po raz kolejny. Plakaty cechuje profesjonalizm. Pokazują one, iż sztuka może być doprowadzona do perfekcji. Widać w nich przetwarzanie formy, czyli pracę z materiałem, który ma inne przeznaczenie, lecz można go zmienić w sztukę. Tytuł wystawy Dominiki Korzeniowskiej jest Darling dwa tysiące dwadzieścia jeden – Artbook Illustrations Digitally. Artystka celowo wybrała nazwę w języku angielskim, bo pragnie podkreślić uniwersalność wystawy. A przecież język angielski jako lingua franca cechuje właśnie uniwersalność. Artystka sztuk wizualnych urodziła się w Krakowie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Tworzy obrazy, tkane obiekty malarskie i instalacje. Zajmuje się projektowaniem graficznym, ilustracją i grafiką cyfrową. Głównie inspiruje ją natura oraz twórczość innych artystów. Na Wydziale Grafiki A S P w Warszawie ukończyła studia doktoranckie i w dwa tysiące siedemnastym roku otrzymała tytuł doktora sztuki. Jest stypendystką Ministra Kultury i Sztuki. Obecnie pracuje jako adiunkt na kierunku grafika Wyższej Szkoły Informatyki w Warszawie. Michał Piekarski jest grafikiem i kocha typografię. Jest autorem projektów graficznych książek, albumów, znaczków pocztowych, plakatów i miesięczników. Tytuł jego wystawy to Zapach jesieni, a poświęcona jest liternictwu. Artysta dyplom uzyskał w pracowni plakatu prowadzonej przez profesora Macieja Urbańca na Wydziale Grafiki w Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Tamże odbył również studia doktoranckie. Michał Piekarski jest wykładowcą Wyższej Szkoły Informatyki Stosowanej i Zarządzania pod auspicjami Polskiej Akademii Nauk, jak również w podyplomowej Szkole Reklamy przy Uniwersytecie Jagiellońskim i na Wydziale Dziennikarstwa Uniwersytetu Warszawskiego. Współpracuje z wieloma wydawnictwami, uczestniczył w wielu wystawach i zdobył kilka ważnych nagród. Prace polskich artystów w Galerii Domu Polskiego można obejrzeć do końca listopada, w godzinach otwarcia Centrum Kultury Polskiej. W tym roku obchody Świąt Niepodległości Polski i Łotwy zaczęły się dziesiątego listopada. Centrum Kultury Polskiej oraz Dyneburski Oddział Z P Ł Promień dołączyli do akcji Światło Pamięci Niezwyciężonym.
A jedenastego listopada o godzinie jedenastej odbyło się tradycyjne złożenie kwiatów pod Krzyżem na Słobódce. W tym roku Centrum Kultury Polskiej oraz Dyneburski Oddział Promień wzięli udział w akcji Światło Pamięci Niezwyciężonym w dekadę stulecia odzyskania niepodległości, zorganizowanej przez Stowarzyszenie Grupa Wschód. dziesiątego listopada o godzinie dwudziestej równocześnie w trzech miejscach pod Krzyżem Legionistów na Słobódce, przy grobie nieznanego żołnierza na cmentarzu katolickim oraz w Ławkiesach na kwaterze Legionistów Polskich zapalono znicze i pod przewodnictwem księży Bernardsa Wagalisa, Rolandsa Szakalisa oraz Andrisa Szewelsa modliliśmy się za żołnierzy. Mogiły polskich żołnierzy rozsiane są po całym świecie, a każda z nich pragnie upamiętnienia. W Narodowe Święto Niepodległości Polski jedenastego listopada tradycyjnie o godzinie jedenastej pod Krzyżem Legionistom Polskim na Słobódce w Parku Wolności zgromadzili się przedstawiciele lokalnych władz, Polacy oraz żołnierze z trzydziestego czwartego Batalionu Łotewskiej Gwardii Narodowej na czele z majorem Walerijsem Baranowskisem. Uroczystość rozpoczęła się od hymnów Łotwy i Polski. Następnie głos zabrał prezes Z P Ł Ryszard Stankiewicz, który przywitał gości i zaprosił do zabrania głosu mera miasta. Przemówili również księża. Dziekan kościoła pod wezwaniem świętego Piotra w Okowach Martin Szklusz zaznaczył, że patrząc na żołnierzy przy pomniku czujemy się bezpieczni, lecz każdy z nas powinien stać na straży swojej rodziny i swojej wiary, chronić to, co stanowi o naszej tożsamości. Powinniśmy pamiętać, iż historia stanowi podstawę naszej przyszłości. Proboszcz kościoła pod wezwaniem Serca Jezusowego Andris Szewels mówił: wspominamy ludzi, którzy ramię w ramię walczyli o niepodległość Łotwy i dziękujemy tym, którzy oddali życie, żeby nasze państwo było wolne. Dla Polaków przez stulecia najważniejszym mottem życia były słowa Bóg, honor, ojczyzna. Także kiedy patrzymy na hymn Łotwy, rozpoczyna się słowem Bóg. Dla Polaków było zawsze ważne, aby na pierwszym miejscu był Bóg. Ojczyzna jest naszym wspólnym dobrem oraz naszym zadaniem, żeby troszczyć się o to, co otrzymaliśmy. Uczestnicy uroczystości złożyli wieńce, kwiaty i znicze, oddając hołd bohaterskim żołnierzom polskim, lecz również łotewskim, z okazji Dnia Lāčplēsisa. Oprócz lokalnych Polaków i mera przybyli również radni Dyneburga Janis Lāčplēsis, Igors Aleksejews oraz komendant twierdzy Dyneburg Janis Dukszyńskis. Wczesnym popołudniem, tuż po złożeniu wiązanek i wieńców, rozpoczął się cykl koncertów patriotycznych. W Polskim Gimnazjum imienia Józefa Piłsudskiego odbyły się aż dwa koncerty z okazji niepodległości Polski i Łotwy, w których wzięli udział uczniowie polskiej szkoły.
Cieszymy się bardzo, że Po kowida możemy zrobić taki koncert patriotyczny u nas w szkole, bo już długo jego nie było, chyba przez trzy lata nie robiliśmy tego. Ale dzisiaj naprawdę jesteśmy wdzięczni tym czasom, że znowu możemy być razem. No i właśnie wszystko robimy dlatego, żeby rozwijać ten duch patriotyczny.
W uroczystościach wzięły udział chór szkolny pod batutą Aliny Łapińskiej, harcerze, zespół wokalny oraz zespół tańca ludowego Kukułeczka. Musztra ułańska w wykonaniu małych kukułek wywołała u widzów burzę emocji.
jedenastego listopada to bardzo ważny dzień w naszej szkole. Każdego roku spotykamy się tutaj w sali widowiskowej, żeby uczcić kolejną rocznicę niepodległości Polski. Dla naszych uczniów staramy się, żeby nasi uczniowie znali historię Polski, żeby wiedzieli, jaki jest sens tego święta i żeby rozumieli, że to jest jednak ważna data dla Polaków z całego świata.
Kulminacją obchodów Święta Niepodległości niewątpliwie jest wielki koncert w Pałacu Kultury, o którym opowiemy Państwu w naszym następnym programie. Szanowni Państwo, dzisiejsze Akcenty Polskie dobiegły już końca. Żegnamy się z Państwem w podniosłej i patriotycznej atmosferze Świąt Niepodległości Polski i Łotwy. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejne Akcenty Polskie. Do widzenia.